Niech żyje prezydent Białorusi Aleksander Łukaszenka. Wiwat! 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 Niech żyje OMON białoruski, który stoi na straży pokoju europejskiego. Nie jest mu lekko. Nie jest lekko prać pałą rodaka po mordzie, tylko dlatego, że ta morda wykrzykuje coś, czego nie rozumie, ale trzeba prać. Gdybym w siedemdziesiątym szóstym roku był starszym człowiekiem, to bym się zapisał do ZOMO i prałbym w osiemdziesiątym roku, a w osiemdziesiątym dziewiątym roku również.
Przepraszam, wy to na serio?
A ty chcesz w mordę dostać? Zakłócasz nasze spotkanie! Won z nim! Proszę go usunąć! Natychmiast! Zamilcz ty, michnikowski funkcjonariuszu! Ty kundlu ty! Przyszedłeś prowokować? Nie. To won! Won! Na serio! Oto polnische Idioten!
Emocje, obniżamy emocje, obniżamy.
Rozkaz, panie doktorze.
Proszę.
Jak wielkie dzieło ojca Tadeusza, lecz tę niezłomną, co czyny porusza. Jak wielkie dzieło ojca Tadeusza, lecz tę niezłomną, co czyny porusza. Jak wielkie dzieło ojca Tadeusza.